Dobra, jestem trochę luzu dzisiaj, bo już miałem maksa. Zalegam w wyży, zaraz wstaję. I po wczorajszym, wczoraj wieczorem, po wczorajszym mam na myśli tam trochę tego oglądania pod samochodem i tam poduszkę sobie oglądałem, no to mówię, trzeba znaleźć i ja wstępnie już tam patrzyłem, była za 270 zł oryginał, no ale małe zdziwko, bo u mnie są tam trzy trzpienie, trzeba uważać. Trzeba uważać, bo są różne wersje poduszek i można się naciąć. Myślałem, że u mnie jakieś samopały są, ale to okazuje się, że trzy bolce są nagwintowane i taka poduszka musi być. No więc zacząłem szukać oryginał i oryginału nie ma, już nie produkują moim zdaniem, z tego co ja patrzyłem na stronie tam partssubaru.com. Chociaż tam też na Stany troszeczkę, to już kiedyś mówiłem, ale tam inna numeracja jest tam. Zamiast cyfr na końcu to oni dodają litery i no te nasze, nazwijmy europejskie numery są bardzo podobne, ale tam się różni. Zazwyczaj jedna cyfra zamieniona jest na literę, czy coś w tym guście. No i ja, że mam poduszkę oryginalną, niepodmienioną, to ja chyba miałem na końcu tam literę A czy E, już nie pamiętam. No to próbowałem tam do tego dobrać, coś dokombinować. No ale to nie było poduchy. Moim zdaniem nie produkują już jej, no i w tym układzie nie, że człowiek leży, ale sama sprawa się rozwiązała, bo jest z Febesta taka poduszka z trzema tymi bolcami nagwintowanymi, taka jak będzie pasować do mnie. No i dużo tańsza, tak? No bo to jednak nieoryginalna, to 114 chyba złotych. Więc ja zamówiłem. Jutro nic przy samochodzie nie robię. Jutro się kręcę tutaj na miejscu. W środę mam zamówione, ta poducha powinna dojść na środę, plus jeszcze wahacz. I plan jest taki, bo będzie kurier i kurier ostatnio dał ciała, czy dał ciała, no nie dał ciała, ale później przyjechał.
Bodajże o godzinie 15, gdzie dzień się prawie już teraz kończy, a szczególnie teraz po zmianie czasu, no to zastanawiałem się, czy na paczkomat na rano, czy jadę i rozbieram te dwa elementy, typu ściągam wahacz i poduszkę na spokojnie. Gdyby jeszcze nie przyjechał, to ja tam sobie poczyszczę, no wszystko zrobię co trzeba, zabezpieczę samochód, przecież to też wszystko czas, wymyję sobie tam ten smary, co mi z manszet wywirowywało, obmyję trochę samochód właśnie, mogę w środku trochę posprzątać do momentu, aż kurier nie przyjedzie i ja już będę miał wszystko rozmontowane dookoła i ściągnę to mocowanie tej poduszki i wahacz ściągnę, rozbroję go. No i tak to będzie wyglądać. I przyjadą części. Już na wszystkim czystym. Trzeba będzie złożyć do kupy. O i tak to jest. No, także taki plan mam. No i w czwartek już bym chciał, żeby był luz. I temat w tym sezonie zamkniemy najprawdopodobniej. Chociaż, no, nie ma co tam mówić, ale chyba z samochodem się już temat z doprowadzaniem zamknie na ten sezon i od wczesnej wiosny. Jak tam tylko będzie ciepło, na plusie 8, coś w tym guście można jechać robić i nie ma problemu żadnego. No, także w sumie kurczę, po drodze jeszcze być może, że załatwię lusterko, może jeszcze załatwię wzmachol do kompletu. Będzie się dziać, ale to spokojnie, naprawdę, bo to tutaj trochę mi rzeczy nowych wyskoczyło. Niby 5 minut, niby i tego, ale zawsze trzeba spędzić czas, żeby to wymienić. Dobra, okej, to wszystko na teraz. Niby się wyspałem, ale to pod skórą siedzi, kurde, cały czas robota i leżenie na karimatce. Dobra, to tyle. No i na razie.